Poranny gość Radia Zachód.
O inwestycjach, o polityce, o samorządzie dzisiaj będziemy rozmawiać z Bartłomiejem Bartczakiem, burmistrzem Gubina. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie pana, państwa.
O tej dużej i małej polityce może na początek. We wtorek w Radio Zachód prezydent Gorzowa mówił, że Sejmik Województwa Lubuskiego jest kluczowy dla samorządów gminnych, stąd chce zaangażować się w wybory do sejmiku. Chodzi zwłaszcza o podział środków unijnych. Gdyby powstał taki szerszy projekt, nie wiem, Zielona Góra, Gorzów Wielkopolski, co zresztą deklarują ci dwaj samorządowcy, ale na przykład Nowa Sól, to czy pan dołączyłby do takiego lub go poparł?
No myślę, że jest to bardzo ciekawy projekt, szczególnie dla bezpartyjnych samorządowców, tacy, którzy nie chcą się utożsamiać z taką czy inną partią. Myślę, że to jest w sejmiku, w sejmiku jest jak najbardziej miejsce dla takiego projektu i absolutnie kibicuję i trzymam kciuki.
No tak, bo województwem lubuskim od piętnastu lat rządzi Platforma Obywatelska. Pan, czego się dowiedziałem przed wejściem na antenę, osiemnaście lat już jest samorządowcem w Gubinie, burmistrzem. To zapytam pana, jak pan odbiera, czy faktycznie jest tak, że przydałoby się taki powiew tego bezpośredniego samorządu niż tego politycznego, który często nie zależy tylko od polityków lubuskiego, ale i może także krajowych wytycznych.
Mhm. Ja myślę, że taki samorządowy komitet mógłby wprowadzić coś takiego jak lubuska racja stanu. Czegoś takiego mi brakuje, nie?
Mhm.
Że są pewne projekty, które po prostu należy robić, na które należy dbać i które należy promować. Niezależnie, która opcja jest u władzy, czy w Warszawie, czy tutaj w Lubuskiem, należy je po prostu zrobić. I
A jakie to mogą być projekty według pana?
no różne. Myślę, że samorządowcy mają mnóstwo tego rodzaju projektów, które chcieliby zrobić. No są w niektórych miastach obwodnice, które trzeba zrobić, o które należy zadbać. Komunikacyjne problemy, przecież na północy województwa wiemy, co się dzieje. I wydaje mi się, że te rzeczy akurat tu nie zależą od, one nie mają barw partyjnych, prawda? No obwodnica czy powstanie, czy nie powstanie, ona po prostu w danym mieście powinna powstać i tyle. Jeżeli mamy problemy z szynobusami, czyli te komunikacyjne, no to też zastanówmy się nad tym, co zrobić, żeby, żeby było lepiej. Może założyć własną spółkę samorządową i ją promować i później niech ona weźmie odpowiedzialność całkowicie. No, wydaje mi się, że taki głos rozsądku w sejmiku byłby absolutnie potrzebny.
Głos rozsądku, to tak pan mówi, jakby tam tego rozsądku brakowało niektórym.
No nie, może, wie pan, no naprawdę, bo mamy jakby upartyjnienie sejmiku, mamy tam kilku bezpartyjnych samorządowców i tak naprawdę to jest forum ścierania się jakby poglądów partii politycznych.
Mhm.
A tutaj czasem trzeba studzić te emocje partyjne i wydaje mi się, że taki właśnie samorządowy komitet mógłby deeskalować takie napięcie, które się wytwarza. Po co robić kolejne podziały, jak można po prostu usiąść do rozmów, porozmawiać i, i taką lubuską rację stanu prezentować.
No to zobaczymy, jak to się bliżej wyborów nam będzie kształtować, ale zanim to, to przecież samorządy szykują się do kolejnego roku, który to będzie rokiem łatwym, trudnym dla budżetu gminy Gubin.
Na pewno mamy gigantyczne środki, jeżeli chodzi o inwestycje. Takich środków w Gubinie nigdy nie było wcześniej. Tu mówię około, to jest sześćdziesiąt milionów złotych środków zewnętrznych blisko. Więc już teraz przygotowujemy się do przetargów, mamy spotkania, takie meetingi, mamy sztabówki, jak to zrobić, czy damy radę sami te wszystkie przetargi zrobić. No chyba z piętnaście dróg będziemy robić w przyszłym roku w Gubinie, uzbrajać strefę ekonomiczną. Czekamy na drugi przetarg, jeżeli chodzi o, o budowę stadionu, również zabytki w to wejdą. Także naprawdę mnóstwo, mnóstwo inwestycji. No i trzeba po prostu to, to przeprowadzić, bo myślę, że oczekiwania mieszkańców też są duże, że pewne drogi, które, które nie były do tej pory zrobione, a na które już mamy pozyskane pieniądze, no, trzeba je zrobić dobrze, z głową i oczywiście musi wystarczyć również na wkład własny. Obawy również są, bo, bo mam sygnały, chociażby wczoraj był u mnie szef ośrodka sportu i, i, i mówi, że no, na basen dostał gdzieś tam opozy- propozycję, jeżeli chodzi o ceny gazu, no kilkaset procent drożej. Także to nie jest tak, że tych problemów w samorządzie nie ma.
Mhm.
Mnóstwo problemów zapewne będzie, będzie się pojawiać, trzeba je po prostu rozwiązywać.
A zapytam pana, czy w przyszłym roku w takim razie Gubin nie czeka jakiś paraliż komunikacyjny? Tyle dróg jednocześnie remontować? To jest...
Nie, to będą akurat y, drogi osiedlowe typowo i wydaje mi się, że mieszkańcy y, no, wybaczą nam to, że chwilowe będą udogodnienia. Jeżeli chodzi o strefę ekonomiczną, to też będzie nowa droga, która de facto nie wpłynie na płynność ruchu, więc myślę, że te kilka miesięcy pewnych problemów mieszkańcy nam wybaczą, a potem będzie wspaniała nowa droga.
Mówi pan, że Gubin dostał takie pieniądze, jakich jeszcze nigdy w mieście nie widziano. Te środki zewnętrzne to przede wszystkim Polski Ład, jak ja dobrze pamiętam z tych wszystkich programów i na zabytki, i na obwodnicę tą przy strefie ekonomicznej, kiedy to tylko Gorzów i Gubin właśnie dostały takie środki. Ale zapytam pana o perspektywy, bo tutaj nie tyle, nie tylko chodzi o te perspektywy dotyczące tych tarcz, które mają uchronić przed tymi wzrostami energii. I pytanie, czy przy nowo kształtującym się rządzie samorządowcy mają obawy o to, czy te programy, które były dotychczas realizowane, będą kontynuowane.
No, wydaje mi się, że one są absolutnie konieczne, bo skąd nagle wziąć trzysta do czterystu procent więcej za energię, prawda? Wydaje mi się, że e, takie problem, programy są absolutnie konieczne, żeby je utrzymać, żeby te tarcze utrzymać, ponieważ No, to byłoby kosztem chociażby inwestycji. Jeżeli musielibyśmy płacić wszędzie po trzysta do czterysta procent więcej, jeżeli chodzi o, o gaz, jeżeli chodzi o energię, no to nie byłoby nas stać oczywiście potem na wkład własny w inwestycjach lub trzeba byłoby się zadłużać, tak? Czyli tak czy inaczej tego pieniądza by gdzieś, gdzieś zabrakło, więc absolutnie uważam, że y, tego rodzaju y, wsparcie dla samorządów jest absolutnie konieczne i mam nadzieję, że ono będzie kontynuowane.
A jeśli chodzi o inwestycje? Myśli pan, że nowy rząd, gdyby się utworzył z tej koalicji kilku, kilkunastu frakcji, będzie zgodny co do przekazywania środków samorządom?
Myślę, że to będzie jakby warunkiem czegoś takiego, to byłoby odblokowanie pieniędzy z K P O. Jeżeli to nastąpi, no to myślę, że te pieniądze jest realna szansa, żeby były. Na szczęście mamy jakby inwestycji na dwa lata do przodu już. Te wszystkie rzeczy, o których mówimy, one się rozpoczną w tym roku, a niektóre się roz-, zaczną jakby w tym roku, w następnym, a skończą je w jeszcze kolejnym. Także my najpierw musimy obrobić te pieniądze, które, które mamy dziś, natomiast potem będziemy się martwić, gdzie, skąd pozyskiwać um, następne. Mamy chociażby Interreg, nowy ten, znaczy nowy, nowe rozdanie e, transgranicznego programu unijnego, aczkolwiek e, tutaj jest coraz mniej pieniędzy na, że tak powiem, na beton, a coraz więcej pieniędzy na działania miękkie. Zobaczymy, na co będą pieniądze w lubuskich programach operacyjnych, no i zobaczymy na programy rządowe. Mam nadzieję, że, że, że te pieniądze będą spływały również w takim szerokim strumieniu jak dotychczas do samorządów.
No tak, Gubin bardzo blisko granicy jest. A zapytam pana o korki w mieście. Czy, czy te kontrole, które w granicach, na granicy w Słubicach powodują olbrzymie korki po polskiej stronie, także odczuwalne są w Gubinie?
Jeżeli chodzi o miasto, to, to nie wygląda źle. Kilka razy ostatnio jeździłem do, do Guben i faktycznie wyrywkowe kontrole były. Natomiast miałem sygnały, że pojawiały się kontrole, jeżeli ten ciąg tirów przejedzie z, ze Słubic na przejście graniczne w, w Sękowicach, w Gubinku, no to tam faktycznie mm, do takich korków dochodziło. Natomiast w samym mieście jest okej i oprócz tego jest jeszcze przejście przecież graniczne dla samochodów osobowych Koszęn-Żytowań, które też jest jakby użytkowane, więc jeżeli chodzi o samochody osobowe, to tych możliwości są aż trzy, natomiast samochody ciężarowe, no tu jest, na Gubinku bywają problemy.
Mhm. Zapytam pana jeszcze o tą rację stanu, bo wspomniał pan o lubuskiej racji stanu, ale jest coś, coś takiego jak polska racja stanu. Czy pan, patrząc z punktu widzenia samorządowca gminy, która graniczy z Niemcami, obserwując także działania Niemców, widzi po stronie polskiej również takie spojrzenie całościowe polskich polityków? No bo słyszymy, słyszeliśmy z ust polskich polityków, że takie projekty jak C P K, czy I P N, czy C B A, to mogłyby być zlikwidowane. Tymczasem w sondażach e, przeprowadzonych w ostatni poniedziałek wskazywane jest, że inwestycje przygotowane przez poprzedni rząd powinny być kontynuowane. Tak przynajmniej myślą Polacy. Czy sądzi pan, że politycy mogliby się wznieść ponad te wyżyny wspólnych rywalizacji? To nie mój projekt, to ja go nie kontynuuję. Czy jest szansa na to, że politycy będą patrzeć na to, w jaki sposób odczuwają Polacy pewnego rodzaju inwestycje?
Jakby tutaj słusznie pan wskazał, że wręcz wyborcy i to różnych partii dostrzegają, że jest coś takiego jak polska racja stanu, czyli są projekty, które należy kontynuować niezależnie od tego, kto wygrał wybory. C P K, czy chociażby Atom, czy chociażby I P N, czy, czy C B A. No są takie rzeczy, które warto, warto zatrzymać i, i tutaj jakby prośba do polityków, żeby wziąć to pod uwagę. W Niemczech tą politykę obserwuję od osiemnastu lat, jakby z punktu widzenia bycia burmistrzem, siedemnaście lat, w przyszłym roku będzie dokładnie osiemnaście lat. I rzeczywiście tam jest coś takiego jak racja stanu. Tam niezależnie, które, które ugrupowanie akurat dochodzi do władzy, mają pewne swoje priorytety, dogadują się i kontynuują tą, tą, tą pracę później. Czegoś takiego mi ciągle jeszcze w Polsce brakuje. Ta polaryzacja sceny politycznej jest tak duża, że mam wrażenie, <laughs> czasem złośliwie się nie robi pewnych rzeczy, bo wymyślili to poprzednicy.
Mhm.
A, ale, ale też dostrzegam pewne pozytywne wątki, jeżeli chodzi o chociażby Fundusz Dróg Samorządowych. Tak? Kiedyś powstał i jest kontynuowany. To jest bardzo dobry projekt, z którego my, samorządowcy, korzystamy. Dzięki temu te kilka dróg w miastach, w gminach zawsze się robi. Także e, pewne jaskółki, które jeszcze wiosny nie czynią, dostrzegamy, natomiast trzeba się faktycznie po wyborach wznieść na wyżyny takiej, takiej powiedzmy tolerancji i, i działać ponad podziałami. Są pewne rzeczy, które są absolutnie polską racją, sta- racją stanu i należy je kontynuować.
A ma pan na myśli? Pan, gdyby miał wybrać takie główne, to dla pana byłby to właśnie C P K, czy ta elektrownia atomowa?
Wydaje mi się, że absolutnie te dwa na pewno, czyli Atom oraz C P K.
Mimo że Niemcy od atomu odchodzą?
Mimo że Niemcy, nie, nie musimy brać, czerpać wzorów z Niemiec.
Mhm.
Mi się wydaje, że Niemcy postawili mocno na energię odnawialną. Tego w Polsce trochę brakuje, ale to musi być zrównoważone. Nie może być tak, że energia odnawialna spowoduje potem większe koszty dla gospodarstw domowych. Także wydaje mi się, że możemy spoglądać na to, co się dzieje u naszych zachodnich sąsiadów, natomiast nie, nie robić kopii w klej.
Mhm.
Atom to jest czysta energia, plus jeżeli uzupełnimy to taką mądrą polityką, jeżeli chodzi o energię odnawialną, to myślę, że będziemy mieli solidną, tanią energię, a chyba na tym nam wszystkim zależy.
To mówił Bartłomiej Bartczak, jak państwo słyszycie, nawet na takie z samorządowcami tematy energetyczne tutaj wchodzimy, ale no nie możemy kontynuować, bo czas nam się skończył. Dziękuję panu za rozmowę i spotkanie. Bartłomiej Bartczak, burmistrz Gubina, był naszym gościem.
Bardzo dziękuję. Pozdrawiam. Wszystkiego dobrego.
Lubuskie, Polska i świat. Jeszcze więcej publicystyki na zachod dwadzieścia cztery kropka p l.